Hej, a więc tak jak zawsze na wakacjach mi się bardzo nudzi, bo nie wiem co robić, więc zaraz wam pokażę, ale przypłynęłam tamten basen tak z 10 razy, może nie przed chwilą, ale z jakieś 20 minut temu, w to i z powrotem, i nadal nie wiem co robić, więc pokażę wam mój pokój. Zacznę od tego, że mój pokój jest taki, że tu jest okno. Tu jest okno, ale ono jest teraz takie zasłonięte, żeby mnie ludzie nie podglądali, ale jak widzicie, wszyscy mają tu takie okna i wszyscy widzą siebie nawzajem. Zaraz wam pokażę na dworze, ale muszę zasłaniać te zasłony, które nie chcą się zasłaniać i tu mam łóżko, więc mam łóżko, a tam się na mnie ludzie patrzą, co jest dziwne, ale daję sobie radę i cieszę się, że mogę sama w nim być. Tu mam telewizor, którego jeszcze nigdy nie włączyłam. Tutaj mam pewnie... nie wiem, co tu mam. Byłam tu z 3 dni. Aha, tu mam lodówkę, do której też nie zaglądałam. Więc to jest miejsce, w którym mam różne rzeczy. Ale to jest mój chłopak. Ale no, to jest banan. A to pomarańcza. A to nie wiem, co to jest. Więc jak stąd idziemy, tu jest łóżko, szafka. Nie wiem, czy po co mi dwie szafki, ale okej, jak im się tak podoba, to mogę mieć, nie? Walizka. Tak dużo butów wzięłam. Tu w ogóle sobie zrobiłam kawę, bo przez was chodzę spać tak o mojej trzeciej, bo z wami piszę i ja nie wiem, czemu ja to robię. Jak się trochę odsuniemy od mojej kawy, którą bardzo w tej chwili potrzebuję, widzimy drzwi do łazienki, więc łazienka, proszę, jest. To jest szafa, fajnie, co nie? Tu mam ogromną wannę, z której jeszcze nie korzystam, ale wygląda fajnie, więc pewnie z niej skorzystam. Jak widzicie, można do niej tak fajnie wejść. I jest się w wannie, ojoj, nie widać mnie. W każdym razie jest się w wannie jej, a wychodzimy z wanny. Jest umywalka jedna, umywalka druga. Nie wiem, po co mi dwie umywalki, ponieważ nie mogę korzystać z obu naraz, ale niech im będzie. Szczotka, krem, coś tam, coś tam. Mało interesujące rzeczy. Tutaj ja też mało interesująca rzecz. Szlafroki, które są o wiele za duże, nie wiem. Ja nigdy w nich nie chodzę, bo okropnie w nich wyglądam, ale zdecydowałam, że założę, ponieważ nikogo tutaj nie ma i mogę sobie chodzić cały czas w szlafroku. I to znowu ja jestem. Jej! No, tutaj ogólnie ja nie lubię tego prysznica, bo czasami leci bardzo gorąca woda, a czasami bardzo zimna. I ja tego nie rozumiem, więc no, moje prysznice trwają 5 sekund. Później można wyjść. No i to jest cały pokój.
Pokażę wam tutaj jak się wychodzi, tylko nie będę gadać dużo. I później nocą wam jeszcze pokażę jak to wygląda. I zaraz mi zaparuje obiektyw, ale zanim to się stanie, pokażę wam kanapę i basen. Więc nocą wygląda to tak naprawdę dosyć fajnie, znaczy jak się wychodzi i teraz nikogo nie ma, bo dzisiaj wszyscy się wyprowadzili stamtąd z naprzeciwka i stamtąd. Nie, bo gdy mogę sobie pływać tutaj nocą, chociaż tak dziwnie samej, ale gdybym chciała, to mogę. Ale przynajmniej mam łóżko dla siebie, więc jej, no.
Więc to chyba na tyle z tego całego hotel room tour. A więcej tu nic nie ma, więc może będę nagrywała jakieś tutaj tagi albo vlogi, czy coś takiego, wiecie, takie łatwe filmy, w których nie muszę tak dużo się przygotowywać, bo jednak tutaj nie mam dużo rzeczy i właśnie widzicie, jak nagrywam, więc jak coś łatwego będzie, to nagram i no, więc pa pa.